Witajcie, z tej strony Rozik Games. No i dzisiaj przyszedł ten moment, kiedy właśnie tego miśka, który jest przy mojej chacie, zgarniemy sobie do mojego domku. Nawet są dwa, nie wiem czemu. Gdyby co, nie wchodziłem na kreatywny, nic z niego nie brałem, także one same, te miśki, po prostu tu przyszły. Dzisiaj też musimy sobie ogarnąć liska. Niedźwiedzia i liska. Nie wiem, czy jednego niedźwiedzia wziąć, czy dwa. To chyba jednego na razie. No i co? Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem, a my lecimy. Akurat mam trzy tylko te. Yy, trzy... Trzy te smycze. Także niszczymy drewienko, bo musimy zrobić klatkę dla nich taką. Dobra. Pyk. Dobra. Jeszcze trochę tego... Czekajcie. Ja naprawdę nie wziąłem y, tego. Y, siekierki nie wziąłem. Dobra. Bierzemy sikierę. Ojej. Dobra. Tu mamy sikierkę. O, tu mam, dobra. Wezmę za kości. Dobra. I lecimy ścinać drewno. Let's go. Okej, okej. Pyk. Zjem sobie bepsztyka. Dobra, ścinamy się dalej. Ścinamy dalej. <clears throat> Dobra. sześć dziesięć jak będzie, no to tyle wystarczy. Dobra, tyle mi wystarczy. Przerabiamy to. A, crafting. Czy nie? A nie, dobra. Dobra, spoko. Idziemy do craftingu. Zrobię sobie tylko te jeszcze. Dobrze, że w ogóle to jest biom taki zimowy i szybko znaleźć tutaj miśka polarnego. Dobra, zróbmy sobie <clears throat> płotki. Trochę tych płotków musimy mieć. Z osiemnaście. Czekajcie. Ile ja ich mam? osiemnaście, to za mało. Trzeba zrobić więcej płotków. osiemnaście to mega mało. Na takiego miśka. Dobra, gdzie tu są patyki? Czekajcie, ja mam jeszcze drewno w ogóle? Nie mam drewna. No to super. O, tu mam jeszcze płotek. Dobra. Mam patyki.
Dobra, słuchajcie, ja idę na... A, noc jest, no to ja się prześpię. <clears throat> No i słuchajcie, widzimy się za chwilę. Jak nazbieram trochę więcej... No nie mogę wyjść z tego domku. Jeju. Widzimy się za chwilę, jak nazbieram więcej drewna. siedem płotków, także tyle mi na spokojnie wystarczy. Gdzie by to teraz zrobić? Poczekajcie. Zróbmy temu miśkowi klatkę. Gdzieś tutaj może. O, a nie, myślałem, że to misiek znowu polarny, ale nie. Zróbmy mu dużą klatkę, bo w końcu to jest niedźwiedź, nie? Dobra, gdzieś taką. Może, dobra, o jeden poziom mniej. Tą klatkę to z drewna ona będzie, no. Zobaczymy. Dobra, pyk, pyk. Tak. Nie no, chyba trochę za małe, ale będzie szersze, to przynajmniej będzie miało trochę miejsca. Gdzieś dotąd. Pyk, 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 dobra. I teraz tutaj będzie wejście do niego. Także jak będę go wsadzał, to muszę nawet takie dwa wejścia zrobić, żeby ten weszedł tutaj. No i znowu muszę iść nazbierać drewno. Także po prostu nie będę tego pokazywał, no bo zanudzę was tutaj i wiecie. Także znowu widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, słuchaj, kości i będę chciał go oswoić. Proszę, żeby się oswoił. Nie wiem, czy to nawet nie jest ten sam, co wtedy go próbowałem oswoić. Czy ja naprawdę nie mogę wyjść z tej chaty? Dobra, lecimy tam do niego. Lecimy, lecimy, lecimy. Gdzie ty byłeś, mordo? Ty. Gdzie ty, chłopie, jesteś? Nie gadajcie, że on mi uciekł. Aha. Nie. Ludyska, ten pies mi uciekł. Chyba. Ty, no nie ma go.
A już myślałem, że psa będę miał, nie? Zjem sobie bepsztyka. Znaczy steka jeju. O, lisek! Mamy liska! Zaraz go też wejdziemy, tylko muszę mu zrobić osobną klatkę. A na razie... Patrzcie, co się dzieje. Czy niedźwiedź goni lisa? <gasps> Niedźwiedź lisa zabije! Tu chodź tu, chodź tu. Słuchajcie, pomocy! O nie, niedźwiedź się wpakował. Od kiedy to niedźwiedziom bije lisa? Niedźwiedź. No i jak ja mam stąd wyjść, powiecie mi? A ten niedźwiedź naprawdę mocno zadaje, więc... Kurde. Lisa by mi, słuchajcie, zabił. Stój tu, niedźwiedziu, ty. Dobra, dawaj mi smycz. Słuchajcie, lisa mi, mi, mi prawie zabił ten niedźwiedź. Kurde, jeszcze tu wskoczyć nie mogę, bo śnieg napadał. Teraz gdzie ten lis? O, chodź tu, chodź tu. Dawaj, dawaj. Złapię cię, złapię cię. Chodź tu. Nie uciekaj, mordo. No nie będziesz mi, chłopie, uciekał. Nie no, złapę cię. Ej, no słuchajcie, ten lis mi ucieka. Szybki jest, ty. Skubany. No chodź tu. O, mam go. Dobra. Mam tego lisa. Także przywiążę go na chwilę tutaj. Tam, gdzie niedźwiedź będzie miał klatkę, a potem zrobię mu osobną, bo się pozabijają. Tutaj będziesz, mordeczko, na chwilę. A my teraz lecimy yy, z dalszą częścią, czyli nazbiera, nazbierałem już dwadzieścia osiem drewna. Nie wiem, czy tyle wystarczy. Powinno wystarczyć. Albo i nie wystarczyć, jak to zawsze ja mówię. Powinno wystarczyć, nie? No i nic, no i nie wystarczy, no. Zawsze tak jest. Dobra, zobaczmy. Dobra, wezmę sobie pyk. O, za pierwszym razem wreszcie, wreszcie do tej chaty, z tej chaty wyszłem. Dobra. Chociaż nie wiem, czy to serio szersze nie powinno być. Nie wiem, poszerzyć to? Albo może nie, no. Taka mu wystarczy.
Klatka. I tak nie, nie będę drugiego chyba dawał, albo może dam. No ale taka mu wystarczy raczej. Ale mi za to tych nie wystarczy. Yy, płotków. Muszę iść znowu nazbierać tego drewiena. To słuchajcie, ja już nie będę robił cięcia, bo bez sensu. Raz, dwa to nazbieram i... Bo już malutko nam zostało. Także... Dobra. Pyk. Lecimy. Dobra, idziemy po tamte drewienko jeszcze. Dobra. dziesięć, jedenaście. Dobra, trzynaście mamy, także na spokojnie nam już wystarczy. Będziemy mieć prawie stak. Także this majonez. Dobra, idę zrobić. I wsadzamy tam tego niedźwiedzia. Okej. Robimy to. Dobra, y, mamy trzydzieści płotków będziemy mieć. Muszę taki otwierany. Potrzebuję dwóch drewna. Dwa drewienka potrzebuję. To zaraz to ogarnę. Lecimy tutaj na dwa. Jeszcze trochę nam zostało. Na dwa już będę miał zrobione. Także tak mu wystarczy na dwa, bo raczej nie ucieknie, bo... Myślałem, że lis się przed chwil- przez chwilę odwiązał, ale... Dobra. I tu jeszcze zostanie dla... dla... <laughs> Kurde, dla lisa klatka. Tutaj będzie miał, żeby ten niedźwiedź go tam... No wiadomo, z niedźwiedziem to on nie będzie w klatce. Taką długość. Dobra, dobra. Taką. Będzie miał dobrze tutaj. Dobra. Trzeba jeszcze płotków będzie nazbierać dla niego, ale teraz idę się przespać. I muszę jeszcze te otwierane yy, te otwieraną, nie, nie pamiętam jak się to nazywa. Yy, to coś to się otwiera. <laughs> To coś to się otwiera. Słuchajcie. To. No, bramę dębową. Kurde. Zapominam. Dobra. Więc lecimy jeszcze ogarnąć sobie trochę drewna.
No i zaraz będziemy mieć liska, no i niedźwiedzia. Także git. Dobra. Dla liska, słuchajcie, nie muszę robić podwójnie, bo on nie przeszko-, nie prze-, <laughs> Ej, no nie! Nie, nie przeskoczy. Wiem, mylę się, jestem głupi. <laughs> Naprawdę. Dobra. Dobra, słuchajcie. Robimy płotki. O, akurat starczy mi na jeden ten, to będzie dla liska. Będę tam przychodził do niego. Będę tam do niego przychodził. A nie, to jest do niedźwiedzia. Ty, bo ja zamiast lisa będę miał, chłopie, tutaj owce normalnie. No wyjdź stąd, wyjdź stąd, owco. Nie. Dobra. No i pyk, jeszcze tutaj będzie się do niego wchodziło. Dobra. Także już będzie miał ogarnięte. Wszystko. Nie, chodź, nie uciekaj, mordo. No dobra. Gdzie jest ta smycz? O. Dobra, idę do ciebie, mordo. Nie uciekaj, człowieku. Tam bardziej zwierzaku, ty. Chodź tu. Dobra, mam ciebie. Dobra. Idziemy do zagrodki. Ono tutaj. Nie, nie, nie. Nie wyjdziesz, chłop. Chłopie. Zostajesz tutaj. No stój! Stój tutaj. Dobra. Już tu zostajesz. Mordo, nie, nie uciekaj lepiej. Nie warto. Jeszcze tylko niedźwiedzia trzeba ogarnąć. I dębową bramę. Jeszcze dwie te do otwierania, takie bramkę tą. No i będzie wszystko gitara się ma grana.
Dobra. Dobra. Tyle nam wystarczy. Przerabiamy to. Dobra. Dobra. I myślę, że wystarczy. Jeszcze tylko niedźwiedzia weźmiemy tam do tej klatki. No i to będzie taki na luzie filmik. W jutrzejszym odcinku wejdziemy sobie do kopalni, coś pokopiemy. Dobra, to nie tu, dobra. Yy, dobra. I raz, dwa, dobra. Także idę już to postawić i idziemy po tego niedźwiedzia. Po tego niedźwiedzia. Dobra. Tylko ciekawe, gdzie on teraz jest. Słuchajcie, bo... Ciekawe, czy mi uciekł, czy nie. Dobra, pyk. No nie, jeszcze źle postawiłem, naprawdę? Ja to dzisiaj nie wiem, jakiś dziwny jestem. Nie, no co jest? Nie mogę postawić płotku, naprawdę? Ty, jak to postawić? Nie mogę, ty. Gra mnie chyba oskamowała, wiecie? Dobra. Ej, tak serio. O, jeju, wreszcie. Tyle męczenia się. Kurde, z jednym płotkiem. Dobra. Także lecimy po tego niedźwiedzia. Lecimy. Dobra, słuchajcie. Szukamy go, szukamy go. Gdzie ty, mordo, jesteś? Tu? Dobra, jesteś. O kurde, jeszcze gdzieś spadłem, no. Dobra, chodź, chodź za mną. No co, on się nie rusza? Chłopie, zaklinowałeś się, czy co? Wolę ciebie raczej nie uderzyć. Wolę ciebie nie bić, bo wiem, że ty zaraz tutaj będziesz, chłopie, wariował. Ty moc... Nie, nie. Już się bałem, że go uderzę, naprawdę. Dobra. Jeju, ten śnieg będę musiał teraz niszczyć. Dobra, chodź. Chodź, chodź, chodź. Grubasie jeden. Chodź za mną. <gasps> Dostał! On mnie będzie bił? Nie, nie bije mnie. Dobra, chodź za mną. No chodź tutaj. Nie skacz, tylko chodź. Patrzcie, już się czai na lisa, już się czai. Chłopie, nie ma. Czekaj, źle go wiązałem. Ty, żeby on do lisa nie poszedł. Ty! Mam cię. Nie, chodź tu. Już się bałem, że mi lisa zabije ten. No właśnie tutaj, grubasie. Ty, no owce jeszcze go. No chodź tutaj. No słuchajcie, on wejść nie może.
Naprawdę ty jesteś taki gruby? Że wejść nie możesz? No właśnie, no właśnie, właśnie. No chodź tu. Nie wyjdzie stąd. Nie wyjdzie stąd. Stój tu. Proszę, nie uciekaj. Nie uciekniesz, nie uciekniesz. Dobra. Ty. Gdzie moje drugie ten? No żarty chyba. Musiałem zrobić tutaj crafting na szybko. Dobra. No kurde. Dobra. Nie, nie, nie. Nie uciekaj, nie uciekaj. Ja sobie wezmę ten crafting. Mordo, no to... Odejdzie stąd czy nie? Proszę, nie wchodź. Dobrze. Dobra, odejdź. Ja już go spuszczam, słuchajcie. O kurde, spuściłem go. No i dobra. Kurde, smycz tam została. Dobra. Także ogarnęliśmy sobie liska i niedźwiedzia. No i to by było na tyle z tego odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Dzisiaj jakoś plątał mi się język. Nie wiem, co gadałem w ogóle, ale dobra, kij z tym. Więc dziękuję wam za oglądanie. To było na tyle. Na razie!